Testujemy, czy jesteśmy na żywo, czy nie. <laughs> Zaraz zobaczymy.
Słaby zasięg, więc
No właśnie, mam tu L T E niby. Ale zaczekamy, czy ktoś się pojawi, czy nie. Jesteśmy przy namiocie. Zobacz u siebie na telefonie, czy nie tnie.
zaraz sprawdzę. Nie sprawdzę, bo nie mam net.
No właśnie, nie wiadomo, czy to nadaje, czy nie. Chociaż o, są trzy osoby.
To spytaj się, czy nadaje, bo ja nie sprawdzę.
Słuchajcie, widać coś, czy nie tnie coś, dajcie znać.
Nie, ja nie sprawdzę, nie mam
Aha. Halo, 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 czy ktoś mnie słyszy, czy ktoś mnie widzi tutaj?
Henia. Henia, powiedz, czy tutaj coś widać.
O, witam serdecznie. Dajcie znać, bo nie wiem, czy jest internet tutaj. Czy, o, widać, Mateusz.
A nie rwie nic?
Widać i słychać. No to dobra, to idziemy sobie się przejść tutaj e, głównym tym. A, zobaczymy. Zobaczymy, co tu się dzieje. Idziemy teraz się napić coli.
No, pokażę scenę.
No, tutaj jest scena, mała scena A S P. O. <laughs> No, widać i słychać to dobrze. Za szybko.
Nie, bo to naprawdę...
No, no, coraz więcej ludzi.
Tłoczno się zrobiło.
Coraz więcej ludzi, ale jest fajnie. O, muszę ogarnąć chyba to. No. Idziemy zobaczyć, jak kolejka do... Słuchajcie, kolejka do tego. Kolejka do Lidla była po prostu kilometrowa. A.
To jest kolejka tej
Dobra, no. O. Witamy serdecznie wszystkich tutaj w Pol'and'Rocku. <laughs>
Ja stoję w kolejce, ty możesz iść sobie się.
Dobra. No, idę się przejść tutaj, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Jesteśmy koło małej sceny, na takim równoległym deptaku z, z różnymi stowarzyszeniami. No, fajny jest klimat. O, tu jaka ekipa idzie, o. O, <laughs> cześć. <laughs> No, jest tu masa ludzi zakręconych pozytywnie. Zobaczcie, jakie tam są dzikie tłumy tutaj. No, powiem wam, że taka kolejka tam była. Myśleliśmy, że chciałem nakręcić Lidla, bo robię tutaj vloga z tej imprezy, ale po prostu z, nie wiem, godzinę albo lepiej stania. Nie, dobra, nie. Będę stał z tobą. O. Kto tu jest? Sklejasz akcję, butla. <laughs> Co? Ashley, aha. Jest jakiś troszeczkę tych ludziów dziwnych chyba. O, Wojtas, miałem być, to przykro mi. No. Dobra, to idę się może faktycznie tu jeszcze przejdę. No, cały czas tu się ludzie zjeżdżają. Soup people. O. <laughs> O, nie widać w tą stronę za wiele, bo strasznie słońce świeci.
Niekończący się tłum ludzi po prostu. No, a później gdzieś może odpalę jakiegoś live'a, będziemy gdzieś usiądziemy sobie, bo jak jednak jest ten, jak jest zasięg i daje się nadawać na ten, można nadawać.
To było zajebiście.
No, my czekamy tutaj w kolejce po Coca-Colę, bo to jedna z mniejszych kolejek na Poland Rocku. <laughs> Cześć. No, pogoda ekstra w tym roku. Kamila tu stoi, już niedługo będziemy.
Staram się może dzisiaj poskładać jakoś wieczorem, ale nie wiem, czy mi się uda wysłać. Nie ma właśnie kolejek, wiesz? Najlepsze, że są teraz toalety takie normalne, ze spłukiwaniem. To jest w ogóle rewelacja i nowość chyba. O, ale o, tam w oddali scena, zobaczcie. Ale dużo fajnych ludzi tutaj. Dziewczyno, o. Pokaż cycki, dam ci piwo. <laughs> Ale słońce świeci, no. No właśnie nie widziałem tutaj nigdzie motocykli na tą chwilę, o, ale widzę siostrę, flakonie. <laughs> Cały czas niekończący się po prostu jest rzeka ludzi. Do jutra, wiesz, Albandi, jutro się zawijamy rano.
O, jesteśmy do jutra. Trochę tutaj sobie posiedzimy. Dzisiaj koncerty fajne wieczorem, więc chcemy jeszcze koncerty zaliczyć. I spadamy. Od dziś zlot Karpacz. O, to daj znać, jak tam w Karpaczu właśnie, co się dzieje. Tutaj szkoda, że nie ma tego wyznaczonego miejsca na zlot i w sumie nie wiem, gdzie tu motocykle. Rano nie widziałem za wiele. O, teraz zobaczymy. Zobaczymy z tą kolą tutaj. Co? Już prawie, nie? Czekaj, czekaj, przejdę sobie. A. Rzecz napiwek. Kola, dychę. O, dwie kole to za zeta jest ten. Weźmiemy dwie kole, to dostaniemy kubek lodu, nie?
Mhm.
No, tutaj lepiej, lepiej coś kupić wcześniej, znaczy jak już się do ten, dotrzecie w kolejce, to już lepiej zakupić kilka rzeczy. O, dzięki Roman. Gizmuś jest w schowku, no. <laughs> To co, weźmiesz ten kubek z tym, nie? To ja jeszcze idę się może przejdę, zobaczę pod namiot. O, zaraz się przejdziemy dalej, tylko musimy jakby do... E, musimy zakupić tą kolę. Zakupimy kolę, to gdzieś się przejdziemy dalej, może pod scenę, gdzieś tam live, zobaczymy. Bo wcześniej chciałem odpalić, to strasznie słabe mi się wydawało, że jest internet, że nie uciągnie, ale jednak, jednak się udało. O, nagrałem sporo materiału, powinna być fajna relacja tutaj z, właśnie z Pol'and'Rocka. Tymczasem możecie zobaczyć z tamtego roku, jak tutaj to wyglądało, jak byliśmy z dzieciakami. O, nie wiem, jakiś fajny tu jest taki klimat, że co roku chce się wracać. Są i dzieciaki są i, i nie ma, nie ma jednak jakichś takich scen, jak kiedyś pokazywali w mediach, że tutaj jest nie wiadomo. Wiadomo, że też się różne rzeczy dzieją, ale, ale nie tylko. Byliśmy tutaj na takim fajnej prelekcji w namiocie. Tutaj koło namiotu A S P są różne stowarzyszenia i było też takie właśnie wykład o bezpieczeństwie w sieci. Fajna sprawa.
A tu jesteśmy na głównym deptaku. Znaczy na jednym, na jednym z dwóch właśnie w Czaplinku.
Tak, żebyśmy zawsze mogli, e, tak żebyście zawsze mogli sobie tam wracać i być, kiedy chcecie, a kiedy chcecie, i tak dalej.
O, ale masz strój lidlowy, fajny. <laughs> Się zastanawiałem się. <laughs> Dzięki. <laughs> Się zastanawiałem, czy ktoś te stroje z Lidla kupuje, a jednak widzicie. Są okazje. Brodersi, o. Cześć. <laughs> Cześć, cześć. O. O matko, ile zakupów. O, jest kama już chyba w tym. Co, doczekałaś się? Zwana. I lód, nie? Super. Zaraz zobaczymy, jak ten lód wygląda. O. O. To nawet już było trawy się zamroziło. Super. <laughs> No, udało się, doczekaliśmy się, dostaliśmy. Znaczy Kamila. Kamili się... No, schowaj. Mamy plecak ze sobą właśnie na podręczne zakupy. Where are you from? Poland! Poland! Polandrock. Czekaj. O.
O. O. Ach. Mógłbym reklamować Coca-Colę. <laughs>
Idziemy w stronę tam.
Pozdrawiam was wszystkich serdecznie tutaj oglądający. Ale odwracam już kamerę w drugą stronę. I się przejdziemy tutaj, zobaczycie, co tu się dzieje. O, ile bagaży, matko. Cały ten, cały wózek.
Tak, ja mam...
W ogóle jest jedno miejsce, gdzie pokazują, jak reanimować psa.
Dobrze policzył rocznik, ale nie wie, ile mam lat.
Ktoś tam nagrywał, no.
On dziewięć trzy. Tak, ja mam
The Mexican U S border? <laughs> No, no, it's rock festival in Poland.
Nie wiem, on dziwnych rzeczy słucha, takich jakichś takich, nie wiem, jak to powiedzieć, jakichś religijnych, takich dziwnych, takich industrialnych, nie wiem, dziwne.
Dużo ludzi.
Nie, nie chodzi. Nie wiem, on, on trochę dziwnej muzyki słucha, jak mi coś wysyła, to mam takie yy, bitch, co to jest? Ale generalnie pamiętam, bo jak byłam mała, nie, to my mieliśmy taką już nie tradycję, ale on mnie bardzo często brał i graliśmy sobie na komputerze w jakiegoś Minecrafta, nie?
O, tutaj jacy goście idą, kama. <laughs>
Iron Maiden, nie?
Cześć chłopaki! <laughs> O, nie no.
Nie wiem, mogła się
Nie no, tyle poprzebieranych ludziów to... O, wpadła woda!
Dzieła.
Co? To dzieło? Aha, no. Właśnie, tutaj się różne rzeczy dzieją. Czekajcie, czy ja tu przejdę. Czy ja tu przejdę? O.
Okej.
Byliśmy w drugą stronę, to lepili dopiero tutaj.
Dasz mi jeszcze łyka? Mm. <laughs> Mm. O, dzięki. Patrz, tam scena. <laughs> Jak reanimować psa? Ważne, że żeby nie pomylić. O matko. <laughs> Roman. Roman tam heheszkuje.
A gdzie to jest?
No, coś można by zjeść jeszcze.
Bo jak pójdziemy pod scenę, to już...
A gdzie teraz tu jest jedzenie? Tam? Co, idziemy tam w lewo? Bo tutaj są chyba... O, dron lata, ale to dron organizatora chyba. O, namiot radców prawnych jest. Dobra, to czy tam pójdziemy, jak będziemy wychodzić tam na tę? Tam zapiekankę tą wielką? Czy co to byś chciała?
No, ja nie piję sama, nigdy.
O. Pan Belfer, o. Nie ma tego, biegu Golasa, nie? <laughs> Już chyba nie ten, ja już chyba to wy ten... Wymarło.
Tak, tak, no ale wiesz, no to w sensie tam jest.
O. O matko, tutaj.
<laughs> O matko. Ej, przystojniaku. Dobra. To bo jaki mamy teraz plan?
No.
Kama daje taki malutki cień przy tobie.
No. Mamy plan iść albo coś zjeść teraz, albo później iść pod scenę, już siedzieć i słuchać koncertu.
Bo o której tam będzie koncert? Ten nasz? To jest ta pierwsza, czy?
dwudziesta druga.
dwudziesta druga. Dzisiaj mamy koncert taki fajny. Electric Cowboys. Czy coś w tym stylu. Callboys. D K M S, to będzie u nas w Łebie też. O. A, cześć Rafi. Witam w ogóle wszystkich. Wiesman jakiś namiot. Aha, tutaj są. O. A, tu są jakieś konkursy, czy... O. <laughs> Piątka. <laughs> Tu zostaw śmieci. Nie wiem, może ten ryż byśmy zjedli. Nie wiadomo. O, idzie ochrona. O. Wymień się. Na nic nie zbieram, tak śmiech. Uśmiechnij się. <laughs> Dobre, a pokaż cycki, dam ci ciastko.
Doczytaj do końca. Doczytaj do końca.
<laughs> Kobieto.
Doczytaj do końca.
No to nie jest, nie załapię się na ciastko.
Bo wszyscy łapią. No to dziecko, ja ty ciastko, a potem ja terapię będę miał.
<laughs>
Oni są tak wychowani, że jak coś chcą, to od razu znajdą używa. Ale wiesz, bo nam ukradli ci nowe, nie? Także nie to, że nie kupiłem.
To jest pas lotniska. Może idziemy na te słoneczniki? Zrobimy sobie zdjęcie na słonecznikach, nie?
Jarek powiedział, że nie wiem, czy nie ukradli.
A, tu ktoś się na nielegalu rozbił na środku. Można tak na chwilę.
Wyszedł, no jeszcze coś tak wiem.
A, to coś się rozwija już chyba.
No, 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 no. Ale byli zadowoleni chyba, nie?
Aha. Cześć.
Na koniec, na koniec chyba mam taka nie klaskali, ale powiem ci, że jak jesteś tak od tyłu, tak czasami nie, nie wszystko jesteś w stanie
O, na motowioskę właśnie, no.
dużo się rzeczy dzieje, to
Muszę mierzyć, gdzie to jest.
uważna na siebie na pewno. Widzę, że gdzieś tak, no wiesz co, to jest taka, no jest taki jednak taki rodzaj stresu, nie? Prowadzić grupę, wiesz, ja, ja też nigdy nie, nie byłam na przykład wykładowcą, tacy, że oni dziesięciu, piętnastu lat występują, tam wiesz, sto ma, sto ma, sto pięćdziesiąt osobami.
O.
No i jakaś tam wypada, no ale nawet, a ja jednak występowałam tak nie na przykład indyka. Byłam no, nie. Ja prowadziłam aktorów, ja robiłam imprezy, ale ja je prowadziłam, nie? To jest inaczej. Tutaj wchodzisz i musisz tak naprawdę ty zareagować na to, rodzinę, zajęcia.
No nie mam.